Cześć. Witam Was ponownie w pogadance o hydroponice. Dzisiaj, słuchajcie, chciałam Wam powiedzieć o tym, jak, jak tak naprawdę zacząć. Słuchajcie, już nie rozwodząc się, przechodząc do konkretów, przede wszystkim, słuchajcie, musimy rozróżnić dwie, dwie sytuacje. Po pierwsze, mamy roślinę nieukorzenioną i co wtedy? Zasada podstawowa, nie dajemy jej do hydroponiki, dajemy tylko rośliny ukorzenione, wiecie, silne, takie, które po prostu sobie w tej hydroponice poradzą. Jeżeli nie mamy rośliny ukorzenionej, no to taki protip ode mnie, najlepiej wtedy postarać się ukorzenić ją w wodzie, żeby ta roślina już wyjściowo miała te korzenie wodne. Wtedy, wiecie, ona znacznie lepiej zniesie jakby to przeniesienie z wody do wody, tak? Z, powiedzmy, ze stacji do ukorzenienia do takiej prawdziwej hydroponiki. Co jeśli mamy roślinę rosnącą w jakimś podłożu tradycyjnym, ona jest ukorzeniona i po prostu chcielibyśmy się ją przenieść, czy można? Można, tylko najpierw musimy bardzo dokładnie umyć korzenie. Jak to zrobić? Ja myślę, że będę przesadzała swoje rośliny do hydroponiki i kiedyś Wam pokażę w praktyce, ale w teorii najlepiej taką roślinę dać do takiej wody w temperaturze pokojowej, żeby nie miała stresu i po prostu te korzonki, tak wiecie, delikatnie bujać i ta woda, ta ziemia powinna odpaść. Trzeba mechanicznie po prostu niektóre grudy ziemi zdjąć, bo jeżeli ta ziemia zostanie, to po prostu te korzenie nam mogą po prostu nam zgnić. I nie przejmujcie się, jeżeli w trakcie takiego, wiecie, obmywania rośliny korzenie Wam gdzieś tam y, po prostu zostaną nawet bo bardzo je uszkodzone, ponieważ tak jak Wam wcześniej mówiłam w poprzednich filmach, ta roś- jest duże prawdopodobieństwo, że roślina i tak takie ziemne korzenie odrzuci, bo będzie tworzyła korzenie wodne. Także jeżeli coś tam pouszkadzacie, nie za bardzo się przejmujcie, bo i tak roślina musi odbudować sobie korzenie hydroponiczne, tylko pamiętajcie, żeby jak uszkodzicie te korzenie, żeby tej roślinie dać trochę odpocząć, żeby te rany się zabliźniły, bo jak włożymy po prostu z takiego mycia do, od razu do wody, no to wiecie, mogą tam się dostać jakieś zarazki do tych ranek i roślina po prostu może nam w tej wodzie umrzeć, też zgnić. Jeżeli już umyliśmy sobie tą roślinkę, ona jest w miarę czysta, korzenie są w miarę po prostu, wiecie, obmyte, wszystko dobrze wygląda, to wtedy sadzimy. Jak sadzimy, zaraz Wam powiem. E, otóż bierzemy taką doniczkę właśnie do uprawy hydroponicznej i do jednej trzeciej wysokości dać medium. Czyli na przykład jeżeli mamy leczuzę, no to dajemy jedną trzecią tej leczuzy, na to kładziemy roślinę i resztą leczuzy tą roślinę przysypujemy. Dlaczego nie możemy zrobić tak, że od razu dać roślinę i na to dać leczuzę? Dlaczego? Ponieważ na początku, i to jest taka ode mnie rada dla Was, Korzenie nie powinny stać w wodzie na stałe, tak jak ma to miejsce w hydroponice. Przez pierwsze minimum dwa tygodnie, a ja radzę Wam i nawet miesiąc tak też będę u siebie robiła. Będę robiła tak, że po wsadzeniu właśnie takiej rośliny w tak jak powinno być, czyli jedna trzecia roślina przykrywamy. Dopiero wtedy y, będę tą roślinę po, przez ten pierwszy miesiąc podlewała, wiecie, tak od góry tradycyjnie, po prostu będę ją przelewała wodą i nie będę pozwalała na to, żeby roślina jakby, wiecie, miała cały czas te korzenie, bryłę korzeniową i w, w wodzie. Będę chciała w ten sposób, żeby ta woda gdzieś tam obciekła na dno i siłą kapilarną, żeby, czyli tak naprawdę mówiąc z polskiego na nasze, że podciąganiem tej wody do góry, żeby te korzonki, które będą na tej jednej trzeciej wysokości, powiedzmy tej leczuzy położone, no to wiecie, będą gdzieś tam próbowały wejść w dół i już będą tworzyły te korzenie wodne, będą szukały wody, będą się pchały w dół i dzięki temu po prostu te korzonki, które będziemy, będą potem ros, rosły nam w dół poniżej tej jednej trzeciej wysokości, będą już korzeniami właśnie takimi, jakimi chcemy uzyskać. I dopiero słuchajcie, wtedy, kiedy mamy już jakieś tam korzenie hydroponiczne, powiedzmy po tych dwóch tygodniach, nawet po miesiącu, dajemy pierwszy raz wodę z nawozem. I to dajemy tak, jak być powinno, jak Wam mówiłam w poprzednim filmie, czyli po prostu jak mamy wskaźniczek, tutaj mam taką tą, to po prostu wiecie, tak jak Wam mówiłam, gdzieś tam do połowy, optimum i tak dalej, i tak dalej, nie będę się powtarzać. To wszystko brzmi bardzo czasochłonnie. To wszystko podlewanie i tak dalej, i tak dalej, nawozy, przelewanie, mierzenie P H. I tak jak Wam już wcześniej zajawiałam, yy, pytałam się ludzi, którzy naprawdę mają setki roślin w hydroponice, czy oni rzeczywiście ciągle, wiecie, sprawdzają P H i tak dalej, czy te wszystkie czasochłonne rzeczy, o które ja się osobiście boję, czy po prostu je wykonują. I słuchajcie, odpowiedź jest jedna. Nie. Słuchajcie, ta hydroponika okazuje się, że może nie mieć, nie być taka czasochłonna, może być łatwiejsza. I jak sobie trochę pomóc? Tak jak ja, kupcie leczuzę z nawozem. I macie na sześć miesięcy teoretycznie załatwioną sprawę nawożenia roślin. Zostaje Wam tylko mierzenie P H. Ale możecie kupić też zwykłą leczuzę i jakby nawóz dodawać dodatkowo, z tym, że wiecie, ja tej nawozie, w tym nawozie do leczuzy trochę tak nie ufam. Jak będę widziała, że ta roślina ma się niezbyt, wiecie, tak nie bardzo, oczywiście nie od razu do posadzenia, do hydroponiki, bo to może być oczywiście szok, ale jak będę widziała, że po jakimś czasie, że ona nie rośnie, zamiera, jakieś liście jej żółkną czy coś, no to wtedy wiecie, będę po prostu będę nawozić, tak? Nie chcę przesadzić, ale też chcę spróbować z tym nawozem, do hydro, który jest tutaj w leczuzie. Chcę zobaczyć, czy on po prostu będzie wystarczający i czy, czy rzeczywiście przez pół roku będę miała sprawę z nawozem po prostu z głowy. Co z mierzeniem z P H?
Yy, Wiem, że yy, po prostu niektórzy w ogóle tego pH nie mierzą. Wiecie, biorą to na, na klatę, że tak powiem, że nie używają regulatorów pH, nie używają y, w ogóle pasków, wiecie, takich do mierzenia pH, po prostu olewają zupełnie temat, uznając, że y, no, roślina jakoś, jakimś cudem po prostu się naje. Oczywiście nawożą, ale pH nie mierzą. No, ja nie chciałabym do Was do tego namawiać i sama nie będę Was robić. Tak, tak robić. Do mnie przemawia trochę inna metoda, a mianowicie na początku wyczuć swój nawóz, swoją wodę i jakby mierzyć to pH yy, i sprawdzać na przykład, wiecie, że yy, będziecie już wiedzieć po jakimś czasie, że co chwilę będą Wam wychodziły te same wyniki, to będziecie wierzyć, wiedzieć, że na przykład jak dodacie nawozu, to potrzebujecie na przykład dwie kropelki tylko tego, no to automatycznie to sobie dacie, a potem możecie, wiecie, raz na jakiś czas po prostu sprawdzić, czy to dalej działa, tak? Yy, więc yy, ja tak zamierzam, że na początku będę książkowo, podręcznikowo mierzyła to pH. Jeżeli zobaczę jakąś powtarzalność, to po prostu już z tego kroku mierzenia pH zrezygnuję i będę po prostu sobie kropiła tyle, ile zazwyczaj tego akurat obniża, obniżacza, że tak powiem, pH, tego BioDown. Będę to robiła tak powiedzmy na oko, z tym, że raz na jakiś czas powiedzmy będę to sprawdzała paskiem, czy rzeczywiście, wiecie, to, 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 to dalej się sprawdza. Żeby, wiecie, jakoś też sobie to yy, po prostu ułatwić. Co ważne, jeżeli już gdzieś wpadniecie w taką hydroponiczną rutynę, że będziecie już znać na pamięć, że pH macie takie, że ten nawóz Wam jakby reguluje pH w, w, z daną ilością wody, prawda, bo to też chodzi o, o rozrobienie danego nawozu, że będziecie już wiedzieć to na pamięć, jak to wszystko wygląda, no to wtedy dobrze się też trzymać tego jednego nawozu, jeśli roślina go toleruje, prawda? Yy, także te, tak to wygląda. No i jeszcze słuchajcie, powiem Wam o wadach i zaletach, tak na koniec, żeby to wszystko podsumować. Myślę, że jeszcze jakby wygooglowałam sobie, zrobiłam taki research takich problemów hydroponicznych, co może nas zaskoczyć, jak sobie z tym radzić, także o tym też wspomnę. No zalety. Przede wszystkim słuchajcie, gdybyście mieli wątpliwości, jakie rośliny mogą być uprawiane w hydroponice, odpowiedź jest taka, no chyba wszystko. Także jeżeli macie, nie wiem, begonie, cokolwiek, tak, próbujcie. Naprawdę rośliny w hydroponice bardzo dobrze sobie radzą. Po drugie, tak jak mówiłam, to jest dobra opcja dla tych, którzy przesuszają nagminnie, przelewają nagminnie swoje rośliny. Kupujecie rośliny, bo są piękne, a za chwilę ich nie macie, bo coś się Wam wydarzyło. Macie z tym problem, warto nie zabijać roślin, nie wydawać więcej pieniędzy na, na, na rośliny, na, wiecie, coś się Wam podoba, dlaczego macie tego nie mieć, bo coś się zadziało. Jeżeli macie z tym problem, myślę, że ta hydroponika może być dla Was, ponieważ przy hydroponice tak naprawdę przelanie czy przesuszenie rośliny jest jakby z punktu widzenia wlania jej wody, że tak powiem, no, no niemożliwe, bo roślina po prostu weźmie, tak jak mówiłam Wam, ile chce, I, i więcej im, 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 będzie, nie będzie, im będzie potrzebowała, nie weźmie. Też wiecie, hydroponika uprawia się w, tak naprawdę w większości w takich przezroczystych naczyniach, więc widzicie, ile jest tej wody, czy jej nie ma, czy jest, więc yy, naprawdę nie ma czegoś takiego jak w konewce i w takiej ziemi, że nie widzicie, tak, czy to jest przeschnięte, nie przeschnięte, ile tam jest, gdzie się wlało. To w hydroponice wszystko widać, dodatkowo te super doniczki wskaźnikami po prostu ratują sytuację. Wiecie, taki zestaw też nie jest też jakaś y, duża kwota, bo, y, że tak powiem, za taki zestaw doniczki, wskaźnik i jeszcze osłonkę y, musicie planować dziesięć piętnaście złotych w takiej wersji budżetowej, czyli kupujecie na Allegro po prostu mm, taki zestawik. Wiecie, to nie jest jakoś specjalnie ogromnie dużo, aniżeli powiedzmy ładna osłonka czy doniczka z takiej, oczywiście można znaleźć taniej, ale wiecie, to nie jest aż taki super przeskok cenowy, jeżeli chodzi o taką zwykłą uprawę, więc można chociażby z jedną, z dwoma roślinami, które bardzo Wam się podobają, ale to bardzo, na przykład słuchajcie, alokazje są piękne, ale są trudne, jeśli chodzi właśnie w taką gospodarkę wodną. Mm. Więc myślę, że to jest bardzo fajna opcja. Tylko tak jak mówię, pamiętajcie o tym, żeby cała wyrwa korzeniowa nie była zawsze w wodzie, bo korzenie muszą oddychać. Także jeżeli kupicie sobie taką doniczkę ze wskaźnikiem, na pewno bardzo sobie ułatwicie sprawę. Co jeszcze? Wniosek ogólny od ludzi, którzy tą hydroponiką bawią się od lat. Rośliny rosną szybciej, są zdrowsze, bo w wodzie, jakby w, oczywiście w wodzie z pożywką, z nawozem, takie idealne, wiecie, że roślina daje z siebie sto procent tyle, ile ma zapisane w genach, to w takiej uprawie hydroponicznej to o wiele prościej z niej po prostu te sto procent wykrzesać. I myślę, że to, to jest bardzo ogromny plus. Po drugie, brak ziemi. Słuchajcie, brak ziemi to brak jakichś szkodników, które są w ziemi, na przykład ziemiórek, brak jakichś bakterii, grzybów i tak dalej, i tak dalej. Więc jeżeli macie problem z chorobami grzybowymi, z ziemiórkami, już macie dość tego wszystkiego, spróbujcie hydroponiki. I co więcej, no nie ma przesadzania. Słuchajcie, z przesadzaniem zawsze wiąże się bałagan, więc tutaj możecie tego uniknąć. Jeżeli chodzi o minusy, wady, jakie są wady? Dla mnie wada jest przede wszystkim pierwsza, wydaje się to skomplikowane, czasochłonne, że jest z tym dużo roboty, ponieważ tak, są po pierwsze nawozy, które są dedykowane do hydroponiki, trzeba je podawać regularnie. Po drugie, niektórzy mówią, że trzeba przepłukiwać, wymieniać wodę. No, co do wymiany wody czy przepłukiwania mówiłam Wam w poprzednim filmie, czy to trzeba, czy nie trzeba. Także niektórzy tak robią, niektórzy nie. Co więcej, mierzyć pH, żeby się ta roślina najadła i regulować to pH. Także wiecie, to też jest takie czasochłonne i też trzeba jakby zainwestować odpowiedni sprzęt. Po drugie i po ostatnie, że tak powiem, nie po drugie, tylko po ostatnie, można, jeżeli przynosimy te rośliny z ziemi do hydroponiki, to można po prostu te korzenie źle oczyścić albo po prostu za szybko włożyć z ranami po prostu, albo tę roślinę i ta roślina nam zgnije, można jej za szybko dać nawóz i ona też wtedy zgnije, po prostu albo się spali, prawda? Także no, takie minusy też są po prostu minusy, wynikają tak naprawdę właściwie tylko z tego, że trzeba się po prostu na tą hydroponikę przestawić i dostosować do niej pod względem zakupu różnych rzeczy i po prostu zmienić rutynę swojej uprawy, co dla mnie jest trochę, wiecie, ja nie, lub ja się przyzwyczajam i takiej rutyny, lubię mieć swoją po prostu ruty, rutynę roślinną. Jeżeli chodzi o problemy, słuchajcie, rozmawiając w, z Wami na Instagramie, dałam też kiedyś okienko z zapytaniem, co Was przeraża w tej hydroponice, czy, czy możliwa w ogóle jest łatwa hydroponika. No i było wiele jakby opcji, tak? Wiele zapytań od Was i ja tutaj chciałam przeczytać, jakie macie problemy z hydroponiką. Jeżeli chodzi o mój Instagram, no to jest taki jak nazwa kanału, też na dole napisałam Wam w opisie, jak on wygląda. Jeżeli macie jakie kiedykolwiek jakieś pytania, nie chcecie zadawać na YouTubie, to zapraszam Was na Instagram. Ile będę mogła, to pomogę zawsze chętnie. Także pierwsze pytanie od mojej obserwatorki, czy w hydroponice rośliny mogą zmarznąć lub zgnić, gdy woda jest za zimna? Słuchajcie, jeżeli bryła korzeniowa nie jest zanurzona w całości, w całości, no to taka roślina nie, nie gnije. Woda też dobrze, żeby nie była za zimna, ale słuchajcie, ta woda będzie, że tak powiem, ubywała, raz jej będzie, raz będzie okres przesuszenia, więc słuchajcie, to nie będzie aż tak, z reguły to po prostu nie jest zabójcze. Ludzie trzymają rośliny w hydroponice również, wiecie, w, nie pod lampą, nie na macie grzewczej, te rośliny pięknie rosną. Jeśli chodzi o zimę i parapet, to ja zawsze przestrzegam, że no lepiej nie, to dla każdej rośliny, bo to jest jednak bardzo duży szok, to ciągnie, wiecie, to zimno, nawet jeżeli chcecie stoić na parapecie, bo nie macie gdzie, to dajcie, wiecie, na jakiś ręczniczek, szmatkę, styropian, cokolwiek, żeby jakoś, wiecie, to yy, trochę odizolować. Ale yy, co do zasady, tak jak odpowiadając na pytanie, jeżeli korzenie nie są w całości zanurzone, no to taka roślina nie powinna zgnić. Co z glonami? Że ktoś widział u kogoś, że była ta hydroponika, ale to okropnie wyglądało, bo były glony. Można dać nadtlenek wodoru, z tego co wyczytałam, i te glony zginą, albo po prostu trzeba przepłukać wtedy doniczkę, tą, wszystko, żeby, wiecie, te, te, z tych glonów się po, pozbyć i dać w ciemniejsze miejsce. Glony biorą się stąd, że po prostu jest dostęp do światła za duży i wtedy one powstają.
Ile, ile trzeba dać światła roślinie, żeby taka roślina dobrze rosła w hydroponice? To jest kolejne pytanie. Mówi się, że minimum sześć godzin. Także tak to powinno wyglądać. Kolejna, czy muszę dawać nawóz? Słuchajcie, tak. Trzeba nawozić roślinę, trzeba patrzeć na ulotki producenta. Jeżeli na tych ulotkach nie ma wskazania co ile, to ja polecam co dwa tygodnie dawać taki nawóz roślinie. Czy muszę mierzyć pH? Tak jak Wam mówiłam wcześniej, jeżeli chodzi o łatwą hydroponikę, są od tego wyjątki, jak widać w praktyce dużo osobom się sprawdza, czyli yy, dobrze książkowo to pH mierzyć regularnie yy, przed podaniem tego nawozu, ale yy, jeżeli macie już to opanowane, to myślę, że można ten krok po prostu kiedyś sobie pominąć. Ale uwaga, wiecie, to jest wszystko ryzyko niedoborów. Jak się sprawdza to pH? Czy to jest jakieś trudne? Nie, słuchajcie, nie jest to trudne. Kupujecie regulatory pH i tak sobie możecie to sprawdzić. Ktoś napisał, że przeniosłam kiedyś do hydro korzenie i rośliny zgni, roślinie zgniły korzenie, ją wyrzuciłam. Czy to, czy to normalne? Słuchajcie, nie wiem, czy dobrze zrobiłaś, że źle wyrzuciłaś roślinę, nie widziałam jej, ale to jest normalne i tak może być, że roślina wszystkie swoje stare ziemne korzenie odrzuci i będzie wytwarzała nowe. Także trochę cierpliwości, jeśli ta roślina, wiecie, daj, dajcie jej po prostu trochę czasu. Albo, albo też jest druga opcja, teraz tak myślę, mogły być słabo oczyszczone i jeżeli były słabo oczyszczone, były gdzieś tam jeszcze ziemia na tych korzeniach, no to rzeczywiście mogły one zgnić i mogła w ogóle cała roślina, wiecie, umrzeć przez to. Yy, co, wie, co więcej, o co chodzi z tym napowietrzaniem korzeni? Słuchajcie, chodzi o to, że mm, korzenie muszą oddychać, do nich musi się dostawać tlen. Może się dostawać tlen yy, jakby właśnie z powietrza, z wody i dlatego dobre są okresy po pierwsze przesuszenia. Jeśli chodzi o napowietrzacze, no to słuchajcie, to raczej nie w takich naszych, wiecie, doniczkach malutkich, to jak ktoś ma, wiecie, wielkie donice, hoduje rośliny na masową skalę, no to wtedy na pewno tego używa. Ale do takiej y, naszej domowej, że tak powiem, y, domowej uprawy roślin, myślę, że to nie trzeba sobie tym w ogóle głowy zawracać. Yy, czy można yy, jakiś normalny nawóz, da, dać nawóz, który używam do ziemi? Słuchajcie, yy, teoretycznie można, nie poleca się nawozów bio, biohumu, jak na przykład biohumus, ale yy, niektórzy stosują taki nawóz, jest, są nowe nawozy dedykowane do hydroponiki, no spróbujcie. Ja, tak jak mówię, polecam Wam książkowo nawozy do hydroponiki, nie polecam Wam książkowo biohumusu, ale spróbujcie, zobaczcie na ulotce, bo czasami okazuje się, że niektóre nawozy też mogą być do hydroponiki. Zobaczcie na ulotce, jak to wygląda. Jaką wodę dawać do takich roślin? Czy może być woda jakaś, nie wiem, odstana, destylowana i tak dalej. Słuchajcie, ja będę dawała zwykłą w temperaturze pokojowej, najlepiej odstaną, ale wiecie jak to jest. No zobaczymy, jak to będzie się układało. Na pewno nie będę cudowała z destylowaną wodą, yy, więc yy, książkowo nie wiem, jak to wygląda, bo takiej informacji się nie dokopałam, ale ja będę dawała zwykłą wodę kranową.
Jak ograniczyć to, że keramzyt podnosi pH? Słuchajcie, trzeba go dobę po prostu namoczyć. Bardzo dobrze go namoczyć, potem go przepłukać i to powinno zostać ograniczone. I ostatni problem. Kiedyś miałam rośliny w lechuzie, w leczuzie, przepraszam, i pojawiła się na nich pleśń. Co teraz? Słuchajcie, to się bierze stąd, że było za mały obieg powietrza i za duża wilgoć. Po prostu ta pleśń, ten grzyb się pojawił na leczuzie. On może się pojawić równie dobrze na perlicie, na ziemi i tak dalej, nawet jak uprawiacie w normalnym, po prostu w normalnej ziemi doniczkowej. Słuchajcie, było po prostu za zimno, za mało powietrza, za duża wilgoć i pojawił się grzyb. Co wtedy? Wtedy medium hydroponiczne po prostu przepłukujemy, staramy się usunąć, na przykład ja będę wyjmowała takie bardzo zapleśniałe kamyczki i przepłukam wszystko, dam bardziej takie, wiecie, ciepłe miejsce, może wtedy, wiecie, do witrynki albo gdzieś tam pod wiatrak, żeby po prostu tego problemu nie było. Słuchajcie, przebrnęliśmy przez wszystko, przepraszam za taki kadr, ale wiecie, nie chciałam robić coś przy roślinach, bo będziemy się rozpraszać. Także yy, myślę, że to pierwszy i ostatni film z takim byle jakim kadrem, ale wiecie, chciałam Wam wszystko na spokojnie powiedzieć. Myślę, że mam pełno, słuchajcie, mam pełno pomysłów na filmy typowo roślinne, związane po prostu z roślinami. I będziemy przesadzać, kupować, yy, pokazywać, więc czekajcie, yy, czekajcie, czekajcie. Yy, widziałam tam w moim pudełku z maluchami, że tam dużo się zadziało, także niedługo Wam pewnie pokażę. Też będziemy wsadzać te roślinki. Yy, I co jeszcze mogę Wam powiedzieć? Na pewno moje pierwsze kroki z hydro będę również robiła z Wami. Tak jak Wam powiedziałam, prosiliście mnie na Instagramie, żeby po prostu z Wami przejść, że chcecie, chcecie, chcecie ze mną po prostu zacząć z tą hydroponiką, spróbować. Chcecie ze mną po prostu, ja będę na filmie, Wy będziecie w domu i myślę, że to jest bardzo fajny pomysł. Także tak to zrobimy. Jeżeli mi teraz mi się trzy hoje, które zamierzam wsadzić do hydro, po prostu ukorzeniają mi się, bardzo fajnie mi się ukorzeniają, także myślę, że niedługo będziemy wsadzać je do hydroponiki razem. Także dziękuję Wam za wszystko, dzięki że za to, że jesteście i w tych smutnych czasach tutaj możemy sobie razem porozmawiać o naszych pasjach. Z mojej strony to wszystko. Dzięki, pa pa!